Pull up in a ride, yeah, I painted with some decals. I ain't never stop, can't be trusting any females. Got a shorty blog, had a texting through the
Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Nubarron: The Adventure of Unlucky Gnome. Powiem, nie grałem w tą grę, zobaczyłem, że jest za darmo na Steamie, to sobie zainstalowałem. I no cóż, chętnie bym z wami przetestował, moi widzowie, których mam z 30. Więc po prostu super, już widzów, ale nie będę się o tym wypowiadać, ale cóż, zaczynajmy. Jedyne co wiem, że to jest platformówka. To jest jedyne co wiem. I to, że nie możemy ustawić głośności gry, więc po prostu genialnie. Musiałem sobie na słuchawkach przyciszać. Więc sobie zaczynamy. O! Mamy gnoma. Coś go walnęło chyba w głowę. Coś mam robić? A. Kliknąłem spację, no super. Ojoj, co się stało, kolego? Biedny gnom, coś mu się stało. Coś się gnomie stało. No przyznam, grafika ładna. O. Gnome, how lucky I am to find you. No. The village festival is almost here. I'm not out of berries for the pies. I bet that with the help of your lucky hat you can help me collect the berries faster. I wish I could help you, but I lost my hat. Aha, czyli to było jego kapelusz szczęścia. Okay. What a tragedy. Do you think you can find it? I hope so. I'm looking for it everywhere. Gnu, gnu. Okay, come to see me soon as you find your lucky hat. Super. Good luck, gnome. Nie chcę się tłumaczyć to na polski. Powinniście znać angielski, ile nie macie 5 lat. A, czyli powiedział tak. Wow, what is this clown doing here? That's nuisance. Get out of here. Leave me alone. I? Przyznam. Ciekawe. Lighthouse King Richard. Nie zdążyłem przeczytać. Fajnie, można tu się wspinać. Eksplorować, zgaduję. Jak jesteśmy gdzieś.
Gdzie się schodzi? Aha, tak, okej. Co za zwierzę tam chodzi? Okej. Może to nie jest tylko platformówka, jak myślę, może to jest jedna z tych platformówek. Może z Doki Doki. Znaczy, grałem w Doki Doki, wiem, że to nie jest gra dla dzieci. No, okej. Mamy królika. Zająca chyba, nie wiem, nie wiem, jak się da ich rozróżnić. A! Okej, zamordowałem królika właśnie. Okej, YouTube nie demonetyzuj mi. Stop killing animals, it's not fun. Okej, robaka zabiłem. Zobaczymy, czy da się zabić. Okej, no to nie będę zabijać zwierząt. Cześć. Czy można zabijać zwierzęta w tej grze? This cloud is pure evil. If I want to find my lucky hide, I need to get rid of her first. The wise of old owl is the only one who may know how to. Zabiłem przypadkowo tą chmurę smutną. Czyli musimy iść do starej sowy. Super. Sobie to coś zgaduję sobie checkpoint. Cóż, idziemy do starej sowy. Wiecie. Tak, to jest znak śmierci, ja nie chcę tam iść. Okej. <laughs> Okej. Jaki wskrzesimy. Okej, sorry. Ja chciałem zniszczyć te krzewy. Jezu. To... Zabiłem królika właśnie. Jestem potworem. Jak tam iść? Może double jump robić. Po prostu duży skok. Okej, przypadkowo zabiłem królika, przepraszam. Proszę, nie nienawidźcie mnie za to. To był wypadek przy pracy. Okej, nie wiem, czy to jest bezpieczna istota. Jeśli mnie to coś zabije, to po prostu zabije to pierwsze. Tak to się robi. Zanim cię zabije, to jest... Hans strzelił pierwszy, taka prawda. A póki co mi się podoba. Poza zabijaniem zwierząt. This hat is give me a great things I will become well respected among gnomes. Czemu nie ma po prostu spacji do... Po prostu do tego.
Może zabijać króliki. Ja tam patrzę na te oceny, są mieszane i chyba już wiem czemu. Tu sobie skaczemy. Zresztą dotrzemy do sowy i sobie w sumie kończymy odcinek. O ile odcinek nie będzie już trwać za długo. I cyk, kolejny checkpoint. Otwieram sowę. A właśnie, a to takie fajne. Coś takiego odwali się, kij. No widzę, taka fajna platformówka z zagadkami. Z zabijaniem królików. I think it's here. Super. No to idziemy do tej sowy i w sumie kończymy odcinek. Okej, super. Idziemy do sowy, sowy, sowy. Ona jest w tym domu, zgaduję? Nie ma. Czekaj, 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 na górze pewnie jest. Tak, super. O. Świecący się. I was waiting for you. For me? How did you know I was coming to see? Jak ci mędrcowie z filmów I was waiting for you. Nawet się nigdy wcześniej nie poznali, to on czekałem na ciebie, no. Yes, you know, I know everything. I seen the past and also the future. Co to, Eren Yeager? Do you know about my problem then? Oh, maybe. Tell me. A taki jasnowidz, a już wypytuję go. Widać, że nie wie wszystkiego. Co to za oszust? Okej. Two tragedies have befallen me today. First, someone stole my lucky hat when I was in the forest. Then this cloud started following me, casting lightning bolts around. All around. I see what's the problem. The lost hat, fluffy friend, that is following you. Jak on... Czemu na niego jak tak czekał? To nie ma sensu. Jak nie wiedział nawet o jego problemie, dopiero teraz się dowiedział, to tak nie ma sensu. Look at the cloud, I want to get rid of her, so we could look for my lucky hat in peace. Uhuhuhuhu. That hat turned you into village celebrity. <laughs> But the cloud seems to be very powerful too. Are you sure you want to get rid of her? Of course. Well, I can help you get rid of the cloud. This is book is called Nubarron, skoro już stąd nazwa gry. It contains all secrets of the forest. Let's see it says about you, strange new friend.
What's wrong with the cloud? Something has angered her. Maybe she doesn't want to have her secret revealed. Tylko Bóg. Święte światło. Ten Bóg jeszcze nie sobie był genialny, jaki. By the full eminence begins, what a tragedy. Don't worry, Mr. Owl, I will get the pages of book back. That would be great. Can I reward you? You can help me get rid of this cloud. It's that a deal? It's a deal, super. Go luck, my small hairy friends. Okej, na tym bym już zakończył nasz odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do zobaczenia i cześć!